Witam serdecznie, z tej strony Karol. Mamy 27 czerwca, piątek, a jak piątek, to dzisiaj oczywiście aktualizacja analizy wykresu Bitcoina. Temat kolejny, który dzisiaj będzie, to spojrzenie długoterminowe na najważniejsze przeze mnie uważane rynki. Mianowicie, co jakiś czas, co kilka miesięcy publikuję dla Was takie spojrzenie i ostatnio takie spojrzenie było nagrywane bodajże jakieś dwa miesiące temu i uważam, że wymaga one aktualizacji, gdyż rynek S&P robi nowe ATH. Także zaktualizujemy sobie dzisiaj tą sytuację. Będzie oczywiście S&P, będzie złoto, będzie ropa, będzie indeks dolara, będzie euro-dolar i dolar do złotówki. Te wszystkie rynki pokrótce w takim spojrzeniu długoterminowym, które dla Was co jakiś czas prezentuję, sobie przedstawimy. Teraz spojrzenie na moją analizę z ubiegłego tygodnia, czyli na analizę Bitcoina. Mianowicie przedstawiałem od dłuższego czasu tutaj scenariusze wzrostowe, w których to zakładałem, że te wzrosty, które tutaj sobie trwały na Bitcoinie, one zostaną skorygowane co najmniej do tej zielonej strefy, okolice, ja ją nazywałem okolice 100 tysięcy. Tak? To był scenariusz WXY. Był jeszcze ostatnio publikowany scenariusz bardziej agresywny, który już pierwszy tutaj zaliczył strefę i powoli wychodził ze strefy. I jeszcze jeden scenariusz okolice 101 700, też wzrostowy. To były trzy scenariusze, które dla Was publikowałem tydzień temu. Dzisiaj sobie skomentujemy, który z tych scenariuszy zadziałał, czy w ogóle któryś zadziałał. Spróbujemy sobie to skomentować i czego dalej się spodziewam na Bitcoinie. A później sobie przejdziemy do długoterminowych analiz. Zapraszam do oglądania. Ok, zaczynamy oczywiście od Bitcoina i spojrzenia długoterminowego z miesięcznego interwału w myśl, że jestem inwestorem i chciałbym kupić bądź sprzedać Bitcoina. Co mówi wykres? Jeżeli chciałbym kupić Bitcoina, no to na pewno nie widzę tutaj żadnej promocji, prawda? Wykres wygląda w ten sposób. Jesteśmy nad poprzednim szczytem, czyli drogo. Tak, nie ma tutaj żadnej dużej promocji, takiej jakie były po poprzednich tak zwanych hossach. Nie ma promocji, nie ma okazji do kupowania Bitcoina, trzeba po prostu cierpliwie czekać. Główną cechą inwestora jest cierpliwość. Jeżeli chcemy być inwestorami długoterminowymi, to musimy się uzbroić w bardzo dużo cierpliwości. Na tą chwilę okazji do kupowania Bitcoina nie ma. Czy to oznacza, że Bitcoin nie będzie rósł? Nie, to nie oznacza. To oznacza, że nie ma promocji. Inwestor kupuje tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest promocja.
Teraz jestem inwestorem, który posiada bitcoiny, kupił je jednak tanio. Jesteśmy nad szczytem, jest drogo. Czy to jest okazja do tego, żeby sprzedawać? Oczywiście, że tak. Każda sprzedaż z zyskiem to jest dobra decyzja. Mało tego, pojawia się tutaj sygnał spadkowy, który buduje nam ryzyko. Ryzyko związane z tym, że faktycznie te wzrosty się kończą. Czy uda nam się sprzedać idealnie w szczycie? Jest to bardzo trudne. Liczy się tylko to, żeby sprzedać z zyskiem. Próba maksymalizowania tych zysków może przynieść odwrotny skutek. I trzeba to przemyśleć. Tutaj zalecam każdemu eksperyment, żeby sobie zrobić, jak będę się czuł, gdy sprzedam bitcoiny, a cena wzrośnie bądź spadnie i nie sprzedam bitcoinów i cena wzrośnie bądź spadnie. Tak? Który wariant jest dla nas bardziej atrakcyjny, bardziej komfortowy i bardziej racjonalny, tak bym powiedział. Teraz przejdziemy już sobie do wewnętrznych struktur i wewnętrzne struktury odnoszą się już nie do inwestowania, tylko do takiego handlu w wewnętrznych strukturach. Czasami jest to handel przeznaczony na kilka tygodni, czasami handel przeznaczony na kilka dni. Więc przechodzimy na rynek kontraktów futures. Schodzimy w wewnętrzne struktury, dzienny interwał i na dziennym interwale. Od dłuższego czasu mówimy sobie o tym, że ten ruch zostanie skorygowany. Ja przedstawiałem Wam dwa scenariusze od jakiegoś czasu na to, co się tutaj dzieje i to są scenariusze wzrostowe. Scenariusz pierwszy wzrostowy zakładał, że poruszamy się w tych wewnętrznych strukturach, dopóki trwa trend i to były wszystkie, jeszcze wcześniej były już pousuwane strefy na utrzymanie dalszych wzrostów w myśl takiego handlu w lokalnych strukturach. Teraz <clears throat> scenariusz numer drugi. Prędzej czy później ten trend zostanie złamany i pojawi się większa korekta. I dla tej większej korekty mieliśmy dwie strefy, okolice 100 tysięcy i okolice 90 tysięcy. O właśnie. Tak nazywałem te strefy. Strefa okolicy 100 tysięcy została zaliczona z tym zielonym poziomem jako najsilniejsze miejsce i widzimy wzrost. Czy to oznacza, że to koniec korekty? Uważam, że jest większe prawdopodobieństwo, że to koniec korekty niż kontynuacja spadków. Więc na tą chwilę nie ma scenariusza spadkowego, nie ma w tych wewnętrznych strukturach podpowiedzi od rynku, że buduje nam się jakiś pięciofalowy ruch spadkowy jako impuls w dół. Wszystko, co się tutaj narysowało, ma tylko i wyłącznie trzy fale, więc po trzech falach powinniśmy zobaczyć jeszcze raz pokonanie szczytu ATH. Takie targety, które sobie przyjęłem minimalne na to, żeby myśleć o realizacjach, bo ja tu już dla grupowiczy prowadzę takie strefy w wewnętrznych strukturach, zaraz do tego przejdziemy, to cele wyznaczam na okolice 114-115 tysięcy jako najbardziej racjonalne. Wszystko, co powyżej, jest znowu już ryzykowne. Jest ryzyko, a trzeba odbierać zysk, tak? Na tej zasadzie się tutaj opieramy. Jest to handel futures, tu się nie zabijamy o to, żeby wyjść idealnie w szczycie.
Dalej, co jeżeli jednak to nie koniec korekty i cena będzie dalej spadać? No to tak jak już się pewnie domyślacie, tak jak mówiłem to od dłuższego czasu, mamy dwie strefy, to jest jedna, a tu jest druga. Także kolejna strefa jest w okolicach 90 tysięcy, a najsilniejsze miejsca widzę w okolicach 88 738. Jeżeli faktycznie cena by chciała dalej spadać, to tu widzę kolejne wsparcie. Wewnętrzne struktury, 4-godzinowy interwał. W 4-godzinowym interwale to, co chciałbym zobaczyć dla potwierdzenia, że to koniec spadków, to pięciofalowy ruch wzrostowy. Z mojej perspektywy wiem, że tu pewnie zaraz pojawi się odzew w komentarzach, że część uczestników rynku widzi tutaj 5 fal, ale ja trzymam się takiej zasady, którą sobie sam wymyśliłem, że lepiej będzie nie zakładać, że tu jest fala 4, bo teoretycznie można, ale najczęściej fala czwarta nie wygląda w ten sposób, jak tutaj się narysowała. Tak, bo część uczestników rynku będzie tak to opisywać, że mam 4, 5 i teraz 1, 2 się robi, tak? Ok, ja zaakceptuję ten ruch, ale powiem Wam później, w jakiej sytuacji. Także na razie na 4-godzinowym interwale wygląda to całkiem dobrze. Mamy, jeżeli to był ostatni ruch spadkowy w trójfalowym ruchu, to on został oczywiście złamany tym wzrostem, więc wygląda to dobrze. Wewnętrzne struktury, godzinowy interwał. Godzinowy interwał. Tu właśnie to, czego ja bym oczekiwał. Jeżeli faktycznie rynek zaakceptuje, to może ja pogrubię sobie ten mazek. Jako 1, 2, 3, 4 i 5, jeżeli to jest faktycznie pięciofalowy ruch, to tu musi się pojawić idealny ruch trójfalowy. Jeżeli taki idealny ruch trójfalowy się pojawi, to ja prawdopodobnie będę taką strefę tu wyznaczał, ale prawdopodobieństwo, że to faktycznie jest dołek, będzie zdecydowanie większe, jeżeli, ja teraz wejdę na 30-minutowy interwał, o, jeżeli zobaczymy coś takiego. Ja tutaj 1, 2, 3, 4, 5, to jest, ja tutaj robiłem taką analizę po zaliczeniu tej strefy dla grupowiczy i wyznaczałem tutaj miejsce do startu. No to nawet pokażę. O, to jest moja analiza z potencjalnym zatrzymaniem tej korekty, czyli mamy 1, 2, 3, 4, 5, to jest korekta i kontynuacja wzrostów, no i później już tylko informacja o tym, żeby zabezpieczać się przed stratą. Dostajemy zaliczenie, że to usunę na razie, dostajemy zaliczenie tej strefy i strzał, tak? I jedziemy sobie do góry. Pierwsza realizacja jako TP1, reszta zostaje po ATH, także już część została zysku odebrana, a reszta czeka po ATH, jeżeli faktycznie mają być dalsze wzrosty. Teraz kontynuując, jeżeli faktycznie mają być dalsze wzrosty i szukając tu kolejnych podpowiedzi w przyszłości może kolejnych miejsc do tego, żeby handlować dalsze wzrosty Bitcoina, to chciałbym zobaczyć Że cena dopiero teraz robi 1, 2, 3 i teraz dopiero zrobi falę czwartą i jeszcze jeden ruch wzrostowy. Po takim pięciofalowym ruchu ja będę bardzo mocno mówił o tym, że to jest naprawdę dołek, tak? Z dużym prawdopodobieństwem, nie takim 70%, tylko takim już 80 parę procent, ok? Więc na tą chwilę czekam na potwierdzenie, żeby szukać kolejnych stref wzrostowych. Na tą chwilę, jeżeli to jest faktycznie fala czwarta dopiero, to jak sobie rozłożymy siatkę FIBO od dołka fali drugiej do aktualnego szczytu, to jeżeli cena spadnie w okolice poziomu 382 albo 0,5 i nie dotknie poziomu 618, nie dotknie, czyli w tej przestrzeni się zatrzyma i tu mamy wsparcie w okolicach 104, 104, 104 100 zaokrąglimy, 104 100 i zobaczymy jeszcze jeden wzrost, to super. No to będę bardzo zadowolony, bo to będzie świadczyło o tym, że mam 5 fal wzrostowych. Po korekcie z większym prawdopodobieństwem będę dalej szukał kolejnych stref na handel w wewnętrznych strukturach. Ok, myślę, że analiza Bitcoina dzisiaj jest bardzo prosta. Bardzo prosta i zrozumiała. Nie ma zbyt dużo scenariuszy. Oczywiście może się wydarzyć spadek, ale jakby mocnego scenariusza na spadek w tym momencie nie widzę, żeby wyznaczać do niego jakieś strefy albo publikować jakieś bardziej skomplikowane założenia. Temat numer 2. S&P. S&P, zaraz zobaczymy, kiedy ja to publikowałem, miałem zobaczyć. Tak, 2 miesiące temu, czyli ostatnia moja analiza taka długoterminowa. Ja co jakiś czas robię takie długoterminowe analizy, gdzie przedstawiam te wszystkie rynki stałe, które obserwuję w perspektywie takiej miesięcznej, tygodniowej. 4 kwietnia 2025 roku mieliśmy ostatnią taką analizę i ją sobie teraz zaktualizujemy. Spojrzenie S&P. Mówiliśmy sobie o tym, że cena spada z wyznaczonego przeze mnie poziomu jeszcze z poprzednich analiz. To trzeba by było obejrzeć to nagranie, żeby to zrozumieć. Już nie będę tego wracał, bo za długo to będzie trwało. Jak ktoś jest zainteresowany, to po prostu obejrzy to nagranie. Ale na czym się skupiliśmy? Skupiliśmy się na tym, że prawdopodobnie nie jest to bessa. Tutaj wskaźniki strachu pokazywały, że no niestety nie ma euforii, nie uda się to, będzie to jeszcze wykupione i pójdziemy w górę. I tu rysowałem właśnie taki, że prawdopodobnie to się będziemy wybijać ten szczyt, będziemy robić tu jeszcze clean. Także dzisiaj sobie to aktualizujemy. Jeszcze wewnętrzne struktury, chyba coś pokazywałem, jak to się zatrzyma. O właśnie, tu wyznaczałem poziomy. Poziom 0,5 i poziom 618 jako poziomy, które zatrzymają ten spadek, czy jakaś korekta i zatrzymają ten spadek tutaj. To sobie też zaraz sprawdzimy, czy to zadziałało zgodnie. Może sprawdźmy pierw to od razu. A może być na tym rynku. Dzienny. Sprawdzamy.
Poziom 0,3, 0,5. To były te dwa poziomy, które mały to zatrzymać. Tutaj 0,5 niedotknięte. Zobaczmy jeszcze na rynku futuresów. Czy tutaj zostało dotknięte? A futuresy dotknęły na 0, poziomie 0,5. Ok, czyli aktualizując to, poziom jednak 0,5 zadziałał. Czyli ten pierwszy poziom, który wymagany był z poziomu 0,3. Spodziewałem się, że może cena coś tutaj zrobi, zawróci, jakąś korektę zrobi, ale zobaczymy jeszcze jeden spadek do co najmniej poziomu 0,5, albo będzie to poziom 618, tutaj nie wiedziałem. No ostatecznie już teraz wiemy, że to jednak poziom 0,5 zatrzymuje spadek i w perspektywie długoterminowej założenie było takie, że cena tym klinem jeszcze raz będzie wybijać tutaj szczyty. I tu się nic nie zmieniło z mojej perspektywy. Teraz czego będę oczekiwał? Będę oczekiwał tego, że to nie jest ostateczne pokonanie szczytu, tylko będziemy tu właśnie, nie oszukujmy się, ten klin, który tutaj narysowałem, to jest tylko ilustracja, nie ma tu żadnych poziomów. Teraz będziemy się skupiać na tym i w przyszłości będziemy sobie aktualizować, jak te szczyty będą tu pokonywane i czy faktycznie buduje się klin. Jeżeli uda się ten klin tutaj zdiagnozować, to myślę, że nie uda się zobaczyć 7000 i jeszcze sprzed 7000 zobaczymy duży spadek. A jak dużego spadku się spodziewamy? Przypomnę tylko, że chciałbym zobaczyć spadek. Może włączmy sobie skalę logarytmiczną i mierząc cały, w skali logarytmicznej będzie najlepiej. Włączamy skalę logarytmiczną, mierzymy cały ten wzrost od dołka do aktualnego szczytu, tak? Ja uważam, że nie. Że 7000 będzie ciężko zrobić, gdzieś ten klin się tutaj może zakończyć. I jeżeli to będzie klin, tak? Bo ja jeszcze nie wiem, to teraz czekam na informację. Jeżeli będzie klin, no to po klinie wypadamy i spadamy co najmniej na poziomy 0,236, najlepiej na 0,382 i ostatni bastion 0,5. Także spodziewamy się takiego spadku, czyli maksymalnie do 2000. Zobaczmy, jak to wygląda. Do 2000 maksymalnie, czy maksymalnie dotąd. Zobaczcie, jak dużego spadku się Karol spodziewa. Także tutaj przyjdzie jakaś bessa na ten rynek. Zobaczymy, jak dynamiczna. Tyle, że na razie jeszcze sygnału do rozpoczęcia tej bessy nie ma. Nie ma tutaj żadnej formacji spadkowej. Tak jak mówiłem, ważne będzie, jak się ten knot tutaj zamknie, a czy ta świeca tutaj zamknie, żeby interpretować to, czy będą spadki, czy nie. Bo jakby się to zamknęło, tak jak mówiłem tydzień temu, czyli no tak negatywnie i te poziomy 0,5, 618, które Wam pokazywałem na mniejszym interwale, by nie zadziałały, no to rozpoczynamy już bessę, tak? To by był sygnał, ale nie ma z tego sygnału, więc prawdopodobnie będziemy tutaj jeszcze wybijać te szczyty, robić tak zwaną dystrybucję. Także zobaczymy, będziemy teraz obserwować, czy ta dystrybucja będzie miała tutaj miejsce. Jeżeli będzie miała, to Będziemy ingerować. Kolejny rynek to dolar. Co mówiliśmy sobie przy ostatniej analizie na dolarze? Mówiliśmy sobie o tym, że zakładamy dalsze spadki dolara po powtórzeniu tej właśnie czarnej korekty, i kontynuacja spadków. Także szybka aktualizacja. Mamy, to była nasza, może weźmy dzienny interwał. O. To była ta nasza czarna korekta, ona się tutaj powtarza. Mamy strefę 1 do 1 i jeszcze jeden spadek, czyli zrealizowane w 100%. Trochę oczyszczę. Czego dalej się spodziewam? Spodziewam się, znaczy oczekuję informacji od rynku, co się wydarzy teraz tutaj. Tak, jesteśmy w miejscu, w którym rynek może narysować odreagowanie dla tego pięciofalowego ruchu. Tak, mamy 5 fal do dołu, co jest po 5 falach? No minimalnie 3 fale do góry i później jeszcze jeden spadek, tak? Więc jeżeli miałoby się wydarzyć tak, że faktycznie tu się ma pojawić korekta, minimalnie korekta, tak? Bo może się ostatecznie okazać, że nawet będziemy tutaj szli do góry, to będziemy sobie w przyszłości analizować, ale na razie skupiamy się na tym, czy tutaj już się wydarza dołek. I ja tutaj zachęcam do takiego spojrzenia, do takiego śledzenia. Sobie puścimy linię trendu od tego dołka przez ten dołek, to trzeba sprawdzać, czy rynek na tygodniowych, miesięcznych interwałach zamyka się pod tą linią, czy jednak nie i czy tu się nie rysuje jakiś sygnał wzrostowy, bo narysowanie tutaj sygnału wzrostowego może rozpocząć umacnianie dolara. Tak? Może rozpocząć umacnianie dolara i będziemy testować jeszcze raz te dołki tutaj. Tak? Będziemy wracać gdzieś tutaj w te rejony. Minimalnie, tak? Minimalnie. Później będziemy sobie za kilka miesięcy, jak tutaj wrócimy, może po wakacjach, no to będziemy sobie to aktualizować. Ale ja nie zakładam, słuchajcie, ja nie zakładam, że cena tu wzrośnie, tak? Ja jestem gotowy na to, że ona wzrośnie, jak się narysuje sygnał wzrostowy, więc ja tutaj staram się to zinterpretować, bo ja jestem nastawiony cały czas prospadkowo, tak? Ja od tego momentu tutaj, gdzie byliśmy, właściwie nie od tego, ale od tego momentu, jestem cały czas nastawiony prospadkowo. Ja tutaj już mówiłem kiedyś, że będą spadki, te spadki były, ale ostatecznie dołka nie zaliczyły. Później cena wróciła i mówiłem, słuchajcie, jeszcze raz. Nawet kiedyś czytałem tutaj grupowiczom, jak na Bloombergu się do tego odnoszę. Bloomberg wtedy, w tym czasie zakładał, że cena dolara się będzie umacniać, a ja zakładałem, że będzie się osłabiać. I wygrałem na tym. I udało się na tym wygrać. Więc teraz przyglądam się, czy tu się pojawi sygnał wzrostowy, czy nie. Okay? Teraz, żeby się dobrze tego odnieść, to od razu euro-dolar. Na euro-dolarze mówiłem o tym, że tutaj brakuje jeszcze dojścia do szczytu. Czekajcie, nie widać trochę.
Tutaj stara analiza, o właśnie, byliśmy tutaj jeszcze pod szczytem, ja mówiłem o tym, że no jeszcze nie ma pokonania tego szczytu, tak? Ja chciałbym, żeby to było pokonane i to jest takie minimum, które chciałbym tutaj, żeby to było zrobione i to zostało zrobione. Tak, w końcu mamy pokonanie tego szczytu, wcześniej byliśmy gdzieś tutaj i mówiłem o tym, że jeszcze ten szczyt zostanie pokonany i to mam. I teraz tak, aktualizując euro-dolara, co tutaj się dzieje? Największym pytaniem za $1 000 000 to jest, czy my w perspektywie miesięcznego interwału zakończyliśmy tą korektę i rozpoczynamy trend wzrostowy i będziemy dolar 20, dolar 25, dolar 40 w przyszłości, tak? Czy będziemy dalej tu osłabiać dolara, czy jednak był to ruch trójfalowy i zobaczymy cofkę jeszcze poniżej 95 centów. Tu się teraz będzie rozgrywać cała ta batalia, uważam, przynajmniej z mojej strony, na przewagę, tak? Bo moja przewaga była tu, to publikowałem Wam tydzień temu, przepraszam, przy tej ostatniej analizie z 2 miesięcy temu, jak sobie obejrzycie, to zobaczycie, że te założenia, znacie te założenia. Jak ktoś mnie ogląda, to doskonale zna tę analizę. Więc założenie, że wzrosty, to była moja przewaga, teraz się zastanawiam, co się wydarzy tu. Jeżeli uda się pokonać dolar 18, to kolejny target to jest dolar 20 i po tak dużym ruchu będziemy obserwować, jak będzie wyglądała korekta i czy to będzie korekta. Jeżeli ten spadek będzie miał 3 fale, to Karol go zatrzymuje i podejrzewam, że ten spadek nie będzie głęboki. On będzie korygował ten ruch maksymalnie o 50%, a może być tylko 38% i wtedy rura dalej do góry. Tak? Idziemy bardzo wysoko. Jeżeli jednak stąd zobaczymy 5 fal spadkowych, no to po korekcie idziemy poniżej 95. Tak? Prosta analiza, długoterminowa prostość. W kluczowym miejscu warto obserwować, czy tu się pojawia na przykład na tygodniowym, miesięcznym interwale jakaś formacja spadkowa. Na razie nie ma. RSI mamy wysoko, więc prędzej czy później pojawi się jakaś korekta, która będzie podpowiadać. Jeszcze na chwilę wejdę na dzienny interwał. Na dziennym interwale też ważne jest, żeby ta nasza korekta pojawiła się, ona się prawdopodobnie pojawi, zanim RSI wskaźnik wybije te poprzednie szczyty. Tak? Tutaj fala piąta raczej nie powinna sobie z tym poradzić, powinna się pojawić tu korekta, rozładowanie wskaźnika RSI, czyli 1, 2, 3, 4, 5, korekta. I ta korekta będzie rozładowywać bardzo mocno wskaźnik. Ona nie zrobi tego dołka, ona tu zejdzie 30-40%, ale na wskaźniku RSI ona mocno to rozładuje. Nawet możliwe, że będziemy widzieć na dziennym interwale znowu minus 30. Będziemy testować tą linię trendu jeszcze raz od góry i tak dalej. Także tu będziemy, to jest moim takim <clears throat> wyznacznikiem długoterminowym, co to kolejna długoterminowa okazja, tak? To była długoterminowa okazja, kolejna długoterminowa okazja będzie gdzieś tutaj, tak?
Jeżeli się to pojawi, ta korekta, ja nie mówię, że będzie spadek, tak? Ja nie jestem za spadkami, ja jestem za wzrostami, tylko tu jest ryzyko. Ja się zrealizowałem nad szczytem całkowicie. Wszystkie te longi, które tu były brane wewnętrznie, wszystko zostało zrealizowane. I teraz tylko czekam, co dalej. Wyłączę na chwilę kamerę, bo tak się zacięła. Oczekuję korekty jako okazji. Tak? Czekam na okazję. Nie zachęcam do spadku. Może się okazać tak, że cenie się uda to przebić, ta korekta z wyższych partii przyjdzie. Nie ma z tym problemu. Ale przyjdzie prędzej czy później. Trzeba być na to gotowym. I mój przekaz jest taki. Głównie mój przekaz jest taki, że czekamy na okazję, która zniesie cały ten ruch o 30, minimalnie o 38%. Ok? Na tym będziemy się skupiać. To jest moje spojrzenie. Kolejna analiza to złotówka. Złotówka do dolara. Już wchodzimy sobie. Złotówka do dolara. Ostatnia analiza zakładała, że powtórzenie tej niebieskiej korekty da nam jeszcze jeden spadek, tak? I zamknięcie poniżej tej linii trendu. I mówiłem, że to jest dobry znak na kontynuację hossy na WIG-u, tak? Utrzymanie się pod tą linią trendu, kontynuacja spadków to dobra informacja na hossy. Taki był przekaz. Jak to się zakończyło? Mamy niebieską korektę, zaliczona strefa i spadek, tak? Jesteśmy pod tą linią długoterminową, tygodniowy interwał, pod tą linią długoterminową. Jest bardzo dobrze, tak jak mówiłem, warunki, kiedyś nagrywałem taki film, warunki do hossy na WIG-u, to mówiłem o tym, słuchajcie, spadamy pod tą linię, trzymamy się pod tą linią i mamy hossę, tak? No i to się sprawdza. To się sprawdza. Ja tutaj nie zwracajcie uwagi, to jest moje założenie długoterminowe. Kogoś może wywołać uśmiech na twarzy, ale myślę, że kiedyś <laughs> się tutaj spotkamy. Ja się zastanawiam teraz tylko nad tym, czy w ten sposób się tutaj spotkamy, czy ten klin da nam tu wzrost na okolice 4,40 i później się tu spotkamy. Tego jeszcze nie wiem, jak to się wydarzy, ale jeżeli miałoby się wydarzyć, właśnie, jeżeli miałoby się wydarzyć tak, że cena jednak tutaj wzrośnie, tak, to co musiałoby się dać, jaki sygnał? No i takim sygnałem mogłoby być tutaj narysowanie się formacji wzrostowej. Dopóki cena jest powyżej 3,55, to ja nie mówię, że cena wzrośnie, ale jeżeli pojawi się tutaj formacja wzrostowa, czyli duża zielona świeca i ona się zamknie, taka zielona, po następny dzień tak zamknie się na zielono, no to oznacza to, że minimalnie co robimy, to odreagowanie. To jest to, co mówiłem na indeksie dolara, tak? Jesteśmy w tych kluczowych miejscach, zobaczcie. Dolar, indeks dolara, kluczowe miejsce. Co się wydarzy, tak? Rynki czekamy, co się wydarzy, informacje, czekamy na informacje. Euro-dolar zalicza poziom, czekamy na informacje. Złotówka zalicza poziomy, czekamy na informacje. Czekamy na informacje. To jest główny przekaz na walutach. Czekajcie na informacje. Czy będzie sygnał do tego, żeby odwrócić tą narrację, która tu od dłuższego czasu trwa, przynajmniej nie wiem, no to może nawet do końca roku, albo a co najmniej na okres wakacji.
Dobra, dalej, złoto. Na złocie dużo się nie zmieniło. Na złocie mówiłem o tym, że będzie nuda i że pojawi się taka większa korekta, tak? To jest moja główna narracja. Mam 1, 2, 3, 4 i mam 1, 2, 3 i czekamy na 4, tak? I tu się nic nie zmieniło, tak? Tylko czekam. Tutaj ważne, żeby włączyć skalę logarytmiczną i w skali logarytmicznej mierząc ten ruch w tygodniowym interwale od tego dołka, który ma opisany jako fala 2 do szczytu jako fala 3. I no, czekam na minimalnie spadek, który zrobi okolice 3000, czyli zaliczy poziom 0,236 albo nawet 3,82, ale nie głębiej niż 0,5, tak? Ja tu się spodziewam większej korekty, jak ona się pojawi, to super. Możliwe, że ona się powoli gdzieś tam kreuje. Ale pewności dużej nie mam. Jestem zwolennikiem wzrostów. Na razie w tym momencie jako ciekawostka tylko, bo obserwuję strefę, w której jeżeli pojawi się sygnał, to może będę longował, ale nic mocnego, nic mocnego naprawdę. Wolę scenariusz, w którym zobaczymy 3, 3 i jeszcze 5 fal spadkowych w okolicy 3000. Tak? To jest scenariusz, który chciałbym zobaczyć, ale nie obstawiam spadków. Wolałbym wzrosty, ale te wzrosty tak mizernie wyglądają. Wolałbym się od złota odsunąć i w ogóle nie próbować już tutaj nic longować. Dalej, ropa. Na ropie, jakie były założenia na ropie? Założenia na ropie były takie, że wszystko co pod przerywaną linią będzie dla mnie hot na długoterminowy handel po wzrostu. I ja szukam sygnałów do wzrostów. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy? Sygnały do wzrostów były. Tu był pierwszy sygnał do wzrostów na poziomie 618 z 57 dolarów. Wyglądało to mniej więcej, oj, przepraszam, wyglądało to mniej więcej w ten sposób. Po sygnale dostajemy strukturę ABC, tak zwaną korektę płaską i strzał. Ale na tą chwilę zakończyło się tylko trójfalowym ruchem. Nie ma tutaj rozszerzenia, nie ma tutaj trójkąta, który by świadczył, że ma być 4 i 5. Nie ma pięciofalowego ruchu, więc uznaję, że prawdopodobieństwo, że to jest dołek już, jest zbyt małe. Tak, zbyt małe, więc nie będę próbował dalej tego pchać w górę. Zbyt małe prawdopodobieństwo. Kolejna sprawa. Tygodniowy interwał. Linie trendu. Te linie trendu tutaj prowadzone, dopóki nie zostały na stałe przebite, te pierwotne zostały, ale ta wtórna, która jest tu poprowadzona, nie została przebita, to też nie ma żadnej podpowiedzi do rynku, tak? Więc ogólnie jest za mało podpowiedzi, żeby mówić, że tu już jest na pewno dołek. Kolejne miejsca, które będą mnie interesować, to wszystko, co jest pod tym dołkiem teraz. Z naciskiem na 51 dolarów, 131, na okolice 40 dolarów, tak?
Więc nawet tak głęboko, nawet taka duża promocja miałaby się pojawić. Jeżeli faktycznie dolar miałby się osłabiać, to raczej to ropa będzie tu spadać, a raczej odwrotnie. Jak ropa będzie spadać, to dolar będzie się osłabiał, no bo to głównie chodzi o rentowność, tak? Można sobie przemyśleć właśnie, jak to wszystko działa. Dobra, to wszystko na dzień dzisiejszy. Aktualizacja długoterminowa zrobiona. Czekamy na... No, poczekamy sobie znowu ze 2-3 miesiące, może po wakacjach znowu sobie zrobimy taką aktualizację długoterminową, takie spojrzenie, założenia długoterminowe, a Bitcoina oczywiście co tydzień będziemy sobie aktualizować. Dzisiaj mamy chyba pierwszy czy już drugi dzień wakacji, tak? Wczoraj było zakończenie, także no, rozpoczynamy sezon wakacyjny. Pogoda u mnie dzisiaj nie dopisuje, ale liczę na to, że wakacje już taka wakacyjna pogoda na stałe zawita i będzie można śmiało gdzieś tam spędzać czas na świeżym powietrzu, bo na tą chwilę to jedyne, co przychodzi do głowy, to wyjechać za granicę, no, bo pogoda, no przynajmniej w moich rejonach nie urywa, co chwilę ładna pogoda jest psuta przez ulewy. No, ulewy też są potrzebne, deszcz jest potrzebny, ale no, chciałoby się trochę jak najwięcej tego słońca, jak najwięcej czasu spędzać na świeżym powietrzu. Dobra, życzę Wam wszystkiego dobrego, słyszymy się za tydzień przy kolejnej aktualizacji Bitcoina. Trzymajcie się, cześć.